Rozdział drugi, w którym tata wraca z rejsu, mama ma wszystkiego dosyć i co z tego wynikło. Każdy przyjazd taty Marka i Jarka z rejsu był świętem w ich rodzinnym domu. Rytuał takiego święta był starannie przez mamę przestrzegany i to bez względu na to, czy tata wracał z bardzo dalekiego rejsu do Japonii lub Australii, trwającego nieraz i 7 miesięcy, czy też z bardzo krótkiego, jak na przykład wtedy, kiedy pływał na statku odbywającym regularne podróże na trasie Gdynia-Londyn i przeloty między portami liczyło się w godzinach. Zaczynało się to wszystko w przeddzień powrotu, a dokładniej od momentu, kiedy tata telefonował z morza przez Gdynia lub Witowo Radio. Zaraz po takim telefonie mama radosnym głosem oznajmiała synom i chomikowi, a dawniej jeszcze kanarkowi Maciusiowi i starej leniwej kotce, która przywędrowała z mamą w ramach jej panieńskiego posagu, że jutro wraca tata. Zdanie to było hasłem do rozpoczęcia skomplikowanych przygotowań, które chłopcy, gdy nieco podrośli, określili zgodnie jako popisową rolę mamy w przedstawieniu pod tytułem Powrót taty według własnego scenariusza mamy i w reżyserii własnej z udziałem dwóch uciskanych niewolników. Spektakl zaczynał się od wielkich porządków z pastowaniem i froterowaniem podłogi, trzepaniem dywanów, myciem okien i ścieraniem kurzu w najbardziej nawet niemożliwych zakamarkach. Od momentu, gdy obaj bracia zaczęli chodzić do szkoły, do ich obowiązków należało froterowanie podłogi we wszystkich trzech pokojach, trzepanie dywanów i ścieranie kurzu, starannie przez mamę kontrolowane z wprawą i umiejętnością, której by się nie powstydził nawet najsurowszy szef kompanii w wojsku. Stąd też powroty taty z rejsu kojarzyły się obu chłopcom nieodparcie z froterką i ścierkami do kurzu. Drugim, znacznie przyjemniejszym we wspomnieniach Dzikiej Mrówki i jego brata punktem maminego spektaklu było pieczenie ciasta. Nie żeby mama piekła ciasto tylko wtedy, kiedy tata miał przyjechać. O nie, mama piekła jakieś ciasto co tydzień, ale na przyjazd taty musiał być obowiązkowo sernik, duży, smakowity sernik, bo tata przepadał za sernikiem. Takim słodkim, z rodzynkami, a przede wszystkim dużym na całą formę, która ledwo się mieściła w piecyku. I nieodmiennie przy każdym kolejnym serniku, odkąd chłopcy sięgali pamięcią, tata, rozpoczynając jedzenie tej kulinarnej maminej wspaniałości, mawiał: Miciu, bo tata mówił do mamy Miciu, twój sernik to ma wszystkie serniki pod sobą. A tata na kuchni się znał. Nie na darmo był ochmistrzem i na niejednym statku i z niejednym kucharzem pływał. No, no nie przesadzaj, korygowała się w takich momentach mama. Sernik jak sernik. Już ja dobrze wiem, co mówię, Miciu. Tata brał drugi, a potem trzeci kawałek. Twój sernik to super sernik. Oprócz sernika mama piekła w zależności od pory roku szarlotkę, placek ze śliwkami lub wiśniami. Oho, już jesień, Miciu, mawiał tata po powrocie z rejsu. Placek ze śliwkami na stole.
Trzecim punktem powitalnego programu, który odbywał się między punktem pierwszym a drugim, było mycie włosów przez mamę w jakichś skomplikowanych mieszankach, płukankach, po których mamine włosy nabierały intensywnej, jasno-kasztanowej barwy. Obecnie tata pływał na statku obsługującym dość regularną linię na trasie Gdynia, porty zachodniej Afryki. Rejsy trwały przeciętnie 2 miesiące i w takichże odstępach czasu mama wpadała w trans przygotowań do powrotu taty. Gdy w kilka dni po sławetnym meczu hokejowym między korsarzami a piratami obaj chłopcy wpadli jak zwykle głodni i zziajani, po drodze rozegrali szybki mecz piłki nożnej na sąsiednim podwórzu. Do domu już na schodach poczuli intensywny zapach pasty do podłogi. Mruwa, chyba tata przyjeżdża, wrzasnął Jarek i popędził do góry, przeskakując po 2 stopnie. Nie ma co się tak spieszyć, przystopował go Marek. Idę o zakład, że sernik jeszcze nieprzygotowany. Nie ma co liczyć na wylizanki miski, za wcześnie. No nareszcie, przywitała ich mama. Która to godzina? Nie tak późno, wtrącił Marek. Dopiero druga. Druga, właśnie. A dzisiaj mieliście skończyć lekcję o 1:00. Czekam na was, bo tata przyjeżdża, a wy gdzieś się włóczycie. Do jutra wszystko się zdąży. Marek bez entuzjazmu spojrzał na zapastowaną podłogę i zwinięte dywany leżące w przedpokoju. A właśnie, że nie do żadnego jutra. Mama była wyraźnie zdenerwowana. To kiedy tata przyjeżdża? Zapytali równocześnie obaj bracia bliźniacy. Już sama nie wiem, od czego zacząć. Mama jedną ręką odgarnęła spadające na oczy włosy, bo kok rozleciał się całkowicie, a drugą podciągała zsuwający się uparcie z prawego ramienia niebieski fartuch kuchenny. Wszystko mi z rąk leci. Normalnie tata zawsze telefonował z morza dzień przed przyjazdem. Był czas i na porządki, i na upieczenie ciasta, i na odpowiednie przygotowanie domu. A teraz zadzwonił rano, że po południu wchodzą do portu i nawet nie powiedział, o której godzinie. Po południu to może być choćby za 5 minut już przecież po drugiej porze drogi. Przecież wyście nie jedli jeszcze obiadu, a tu prawie 2:30. Cały obiad wystygł na amen i znowu trzeba odgrzewać. Mamo, daj spokój, zjemy tak jak jest, nie trzeba odgrzewać, wtrącił pojednawczo dzika mrówka. Co ty wygadujesz, zimny obiad, żeby wam zaszkodziło? Idźcie wytrzepać dywan z pokoju, a ja tymczasem podgrzeję zupę i drugie. Tylko pospieszcie się, bo nie wiadomo ile jeszcze czasu zostało. Widzicie, co się dzieje? Wszystko mi z rąk leci. To może poszukać kawałka sznurka, mamo, albo drutu? Zaofiarował się Pixie. Po co znów sznurek? No jak mamie wszystko z rąk leci, to trzeba przywiązać, wtedy nie będzie leciało. Marek, nie dość, że tata lada chwila może się zjawić, to ty bez przerwy pleciesz głupstwa zamiast robić to, o co cię proszę. A ja głowy nie zdążę umyć. Ale po co myć? I tak jesteś ładna, odezwał się milczący dotąd Jarek. Mama uśmiechnęła się.
Też wymyślił? Żachnął się dzika mrówka. Ruszyło martwe ciele ogonem. Wiadomo, że bardzo ładna, najładniejsza ze wszystkich mam, bo nasza mama to najważniejsza z mam, co ma wszystkie inne mamy pod sobą. Dajcie już spokój, chłopcy, roześmiała się mama. Wytrzepcie wreszcie ten dywan. Obiad, który chłopcy dostali po powrocie z podwórka, tylko przy bardzo dużej dozie wyobraźni można byłoby zaliczyć do udanych. Kotlety były spieczone i gorące, jak całe piekło i wszyscy szatani, jak stwierdził autorytatywnie dzika mrówka, natomiast kartofle miały temperaturę zaledwie pokojową. Uff, mruknął Pixie do jego brata. Szczęście, że tata przyjeżdża raz na 2 miesiące, bo pomyśl, jakby tak miało być co tydzień albo co dwa, lepiej nie wyobrażać sobie. Dobrze, że w tym całym bałaganie udało mi się nie myć rąk, chociaż taki zysk. Chłopcy! Zawołała mama z kuchni. Słucham, mamo. Jarek już skończył drugie danie. Skończyliście jeść? Tak jakby, włączył się Marek. Co to znaczy tak jakby? No bo właściwie dopiero teraz mam apetyt na obiad. Zjadłbym coś uczciwego, a przynajmniej solidnego. Nic nie poradzę, musisz zaczekać, aż wszystko skończę. Teraz pościerajcie ładnie kurze we wszystkich pokojach. A ja tymczasem dokończę ten sernik, już szarlotka, absolutnie nie mam czasu. A można wylizać miskę po serniku? Na razie jeszcze nie. Pozmywajcie swoje talerze po obiedzie. A mama jadła? W pytaniu Marka więcej było zmartwienia z powodu tego, że mama nie pozmywa. Jeżeli sama by zjadła, to automatycznie zabrałaby się do zmywania, aniżeli troski o to, że mama jest głodna. Nie, nie miałam czasu. Mama to na pewno wykończy siebie przez te wyjazdy taty i nas przy tej okazji. A tata nawet nie zauważy, że dywan wytrzepany i kurze wytarte na bardzo wysoki połysk. Jemu to tam wszystko jedno. Wystarczyłby w zupełności sam sernik, no jeszcze szarlotka na dodatek. Te rzeczy to tata na pewno zauważy. Jak możecie tak mówić? Tata jest ochmistrzem na statku. Na jego głowie spoczywa staranie o porządek, o kuchnię, o wszystko. No gdyby nie tata... Mamo, a gdyby mama zrobiła raz, chociaż jeden jedyny raz taki eksperyment, jak tata ma przyjechać, to nie wytrzepać dywanów, nie zrobić takiego ekstra wycierania kurzów, a mama niechby nie umyła włosów i nie zrobiła manicure. Ciekawe, czy by tata zauważył cokolwiek. Marek, nie wygaduj głupstw. Zauważyłby natychmiast. I ty nie bądź taki leniwy, tylko zaraz bierzcie się do roboty. Ty w jednym pokoju, Jarek w drugim. A w trzecim, mamo? W trzecim razem. No raz, raz, bo już po trzeciej. Mamo, a może statek przetrzyma w porcie WOP albo celnicy i tata przyjedzie dopiero późnym wieczorem? Daj spokój, wiesz jak to jest. Jakbyśmy czekali na nabrzeżu, to na pewno by przetrzymywali statek. A teraz to odprawią ich raz dwa, już ja mam takie szczęście. Ja mam pomysł, dzika mrówka podrapał się w głowę. Może by tak mama zadzwoniła do urzędu celnego i powiedziała, że ma wiadomości, że na statku gdzieś schowany jest większy przemyt, tylko mama dokładnie nie wie gdzie. Jak zaczną szukać, to do jutra nikogo na ląd nie puszczą. I mama zdąży wszystko zrobić i nawet włosy umyć, pofarbować i wysuszyć. Ja nie farbuję, zaperzyła się mama. No, no, a co mama za cuda wyczynia przy każdym myciu włosów? Jakieś płukanki? Marek przymrużył domyślnie oko.
Ach, co ty tam wiesz? To tylko, żeby utrwalić własny kolor i nadać włosom odpowiedni połysk. Zresztą co ciebie to obchodzi, smarkaczu? Oho, zaraz smarkaczu, już wszystko wiem. Nic nie wiesz, a w ogóle to uspokój się ze swoimi zwariowanymi pomysłami i zabierajcie się do ścierania kurzów. Przez najbliższe kilkanaście minut każdy z czekających na powrót taty członków rodziny zajęty był oddzielnym pomieszczeniu stosunkowo niewielkiego, lecz przytulnego mieszkanka w Oliwie, podleśnej dzielnicy Gdańska rozciągniętej między wzgórzami a torami elektrycznej kolejki. No nie całkowicie każdy z członków rodziny, bowiem chomik wydawał się absolutnie obojętny na ważne bądź co bądź wydarzenie w życiu prawdziwie marynarskiej rodziny. Mama szczęśliwie zdążyła wsadzić olbrzymi sernik do piecyka i zdołała odgarnąć w ostatniej chwili, tuż, tuż przed zapaleniem się, włosy spadające uparcie na twarz, kiedy do jej uszu doleciały głośne krzyki obu chłopców dobiegające z trzeciego pokoju. Oho, pomyślała, chłopcy już są razem, jeszcze trochę i kurze będą pościerane w całym mieszkaniu. Po chwili jednak odgłosy synowskiej dyskusji wzmocniły się wyraźnie i natężenie braterskich rozmówek przekroczyło o kilkanaście co najmniej decybeli poziom alarmowy. Ucho mamy zareagowało jak najczulszy czujnik. Przez krótki moment mama przeżyła okres duchowej rozterki, czy zajrzeć do przybywającego w piecyku sernika, czy do pokoju, gdzie coraz głośniej kłócili się synowie. Już, już miał w niej zwyciężyć sernik, gdy wyraźny, a brzękliwy odgłos tłukącego się szkła przeważył szalę na korzyść, a ściślej na niekorzyść synów bliźniaków. Gdy mama wbiegła do pokoju, Dzika Mrówka i jego brat tarzali się w zwarciu po podłodze. W kącie poniewierały się resztki wazonika na kwiaty, a woda zalała świeżo wypastowany i wypucowany parkiet. Wytrzyjcie natychmiast wodę, bo będą plamy na parkiecie. Mamą to zawsze tak samo. Dzika Mrówka podniósł się z podłogi i rozcierał stłuczony w walce łokieć. Najważniejszy parkiet, a to, że jednemu z jej synów o mało co nie złamał ręki rodzony brat i to w dodatku bliźniak, to nic nie znaczy. I o co znowu wam poszło? Zapytała mama, starając swemu zdyszanemu głosowi nadać surowy ton. Dzika Mrówka spojrzał na jego brata, Jarek na swego brata, obaj wzruszyli ramionami. Właściwie to nie pamiętam, mruknęli prawie jednocześnie obaj. Ale on był winny, na pewno. To też zawołali razem. O Boże, krzyknęła nagle mama. Sernik się przypala. Rzeczywiście, z kuchni wyraźnie docierał do pokoju ciężki swąd przypalonego ciasta. Wszyscy troje popędzili do kuchni, zderzając się w wąskim korytarzu i przepychając nawzajem. Gdy mama dopadła piecyka i otworzyła drzwiczki, na kuchnię wypełzł ciemny woal dymu. Wszystko na marne! Mama załamała ręce. Zamiast pachnącego ciasta oczom ukazał się spalony na węgiel krąg. I co teraz będzie?
Blady strach padł na obu braci. Rzeczywiście, co teraz będzie? Bo o ile wyobrażali sobie przyjazd taty do nieposprzątanego mieszkania, o ile byli przekonani, że tata nie zauważy, czy mama ma umyte włosy, czy też nie, o tyle brak sernika natychmiast wyjdzie na jaw. No i jakże to tak? Przyjazd taty bez sernika nie do pomyślenia. Może szybko kupić nowy, poddał Jarek, ale mama tylko zamachała rękami rozpaczliwie i chłopak zamilkł. Co jak co, ale na taki chwyt tata nigdy by się nie złapał, a zresztą jak porównać te kupne gnieciuchy do maminego sernika? Jarek, podaj mi nóż z szafki ten duży, zawołała mama, stojąca wciąż jak rozpaczająca Niobę nad zwęglonymi resztkami ciasta. Może jeszcze da się coś uratować, dodała bez większej jednak nadziei w głosie. Jarek rzucił się w kierunku zawieszonej na ścianie szafki kuchennej, szarpnął za zacinające się zazwyczaj drzwiczki i wyrwał całą szafkę ze ściany. Huk spadającej na podłogę szafki, głośny dźwięk rozlatujących się na wszystkie strony noży, łyżek i widelców, brzęk tłukącego się szkła połączył się z rozpaczliwym, ostrzegawczo żałosnym krzykiem mamy. Jego brat stał z osłupiałą miną pośród walających się na kuchennej podłodze szczątków, a wśród nich czerwieniły się, jak rozsypane z koszyka truskawki czy inne jagody, kawałki starannie przez tatę zbieranych i kompletowanych podczas rozmaitych rejsów kieliszków i szklanych naczyń wykonanych ze szkła o specjalnym rubinowym zabarwieniu. Kosmiczna draka, obojętnie, pomyślał z przejęciem dzika mrówka, ale nic nie powiedział, spojrzawszy na mamę, która dosłownie zamieniła się w słup soli. Z otwartych drzwiczek piecyka wysnuwał się w dalszym ciągu ciemny, drażniący spalenizną dym. W tym dramatycznym momencie zazgrzytał klucz w zamku wejściowych drzwi. Tata! Wrzasnął dzika mrówka uradowany, że coś wreszcie przerwało pełną rozpaczliwego napięcia ciszę, jaka panowała w kuchni. W drzwiach stanął wysoki mężczyzna. Jego dość pełne oblicze ozdabiał sumiasty wąs, skierowany ku dołowi po obu stronach ust. W tej chwili był mokry, jako że właśnie rozpadał się deszcz. Duże krople wody kapały z wąsów i płaszcza prosto na wyfroterowaną podłogę. Tata nieco zdziwionym wzrokiem ogarnął kuchnię, szczątki szafki na podłodze, potłuczone szkło, wśród którego rzucały się w oczy przede wszystkim rubinowe kawałki, uchylone drzwiczki piecyka i skamieniałego Jarka oraz mamę z rozpuszczonym w nieładzie włosem, przekrzywionym fartuchem kuchennym zsuniętym z jednego ramienia i purpurową z wrażenia twarzą oraz na wpół otwartymi ustami. Dzika mrówka rzucił się na przybyłego i zawisł mu na szyi. I wtedy stała się rzecz straszna. Mama po prostu opuściła bezradnie ręce i najzwyczajniej w świecie rozpłakała się na cały głos.
Ależ Miciu, zdołał wyjąkać zdziwiony ze wszechmiar tata, na którego szyi wisiał w dalszym ciągu mrówka. Ja już mam tego zupełnie dosyć, odezwała się wreszcie mama, nie przestając jednak płakać ani na moment. Ty sobie jeździsz po całym świecie, wszystko masz gotowe, nie martwisz się o nic, a ja tu muszę użerać się z tymi dwoma czortami. Ja już nie mam sił. Ty masz ich od wielkiego święta, ja na co dzień. Oni mnie zupełnie wykończą. Ja już jestem całkowicie wyczerpana nerwowo. Ależ Miciu! Tata uwolnił się od wiszącego na szyi syna i bezskutecznie usiłował przerwać potok maminych łez i słów. Co to? Czy chłopcy mają tylko matkę? Czy tylko ja mam się nimi zajmować i niszczyć sobie zdrowie i nerwy? A ty będziesz gościem w domu, a ty będziesz wciąż pływał i pływał. Umiesz tylko mówić ależ Miciu, ależ Miciu i nic więcej, wszystko na mojej głowie. I koks na zimę, i malarz do odnowienia mieszkania, i dzieci, i w ogóle wszystko, a ty co? Ależ Miciu, co z ciebie za mężczyzna? Zróbże coś. Tata spojrzał jakoś dziwnie na mamę, podszedł do szklanego rumowiska leżącego na kuchennej podłodze, schylił się, podniósł jedyny z ocalałych, wspaniałych kieliszków z pięknym rubinowym zabarwieniem i rzucił go zdecydowanym i energicznym ruchem pomiędzy szklane skorupy. Kieliszek rozleciał się na drobne kawałeczki, a mama z wielkiego wrażenia przestała nawet płakać. Otworzyła szeroko usta i przez moment zaniemówiła, a nawet zrobiła wrażenie, jakby jej zabrakło powietrza. Ależ Miciu! Tata wyraźnie przestraszony patrzył na mamę. Co ty robisz? Odezwała się wreszcie mama, patrząc na skorupy rubinowego kieliszka. Jak to co? Przecież sama chciałaś. Ja chciałam. Mama znowu się rozpłakała. Wszystko na mnie. Zabrałbyś się do chłopaków, póki czas, posiedziałbyś tak z nimi jak ja. Na co dzień, nie tylko od święta. Przecież nie rzucę pływania. Tacie udało się wpaść w monolog mamy. No to weź ich ze sobą chociaż w jeden rejs, żebym przynajmniej mogła odpocząć, przyjść do siebie, poczytać angielską gramatykę. Wyrwało się obu chłopcom jednocześnie. A choćby i gramatyka, coś mi się przecież od życia należy. Mama rozpłakała się jeszcze żałośniej. Rozmazał jej się przy tym cały tusz, którym poprawiła sobie oczy. A wiesz, Miciu, że to jest myśl, zaczął tata, ale nie zdołał dokończyć zdania, bo w tej samej chwili obaj bracia zawiśli mu na szyi, wrzeszcząc z wielkiej radości. Niech żyje tata, największy ochmistrz w całej flocie, obojętnie, wołał Marek. Niech żyje, fakt, wtórował mu Jarek. Mama, do której teraz dopiero dotarło to, co zaproponowała przed chwilą i co wzbudziło tak żywiołową radość u chłopców, zamilkła nagle I równie nagle, jak na zawołanie, przestała płakać. Tymczasem chłopcy odczepili się od ojca, stanęli po obu jego stronach, złapali się za ręce tak, że tata znalazł się w środku i odtańczyli taniec radosnego ptaka dziwaka. Polegał on głównie, ten taniec, na przytupywaniu i nagłych przysiadach na przemian z podskokami wysoko w górę, a zarezerwowany był przez obu braci dla uczczenia nadzwyczajnych a pomyślnych ze wszech miar wydarzeń. Oczywiście autorem tańca był Dzika Mrówka, on też wymyślił samego ptaka dziwaka. Według Dzikiej Mrówki był to ptak o wielkości takiej w sam raz, pośredniej, między dużym indykiem a małym strusiem. Składał duże jajka, z których po rozbiciu można było od razu kręcić kogel-mogel ze względu na to, że te jajka składały się wyłącznie z żółtka i cukru. Nie było w nich natomiast absolutnie białka, którego Dzika Mrówka nie lubił i które, jak mówił, przeokropnie brzydko ciągnie się jak nie wiem co. Ptak dziwak nie latał ani nie biegał, poruszał się wyłącznie przy pomocy tańca. Poza tym głośno i fałszywie, jak dodawał Jarek, gwizdał różne melodie, przeważnie zaś te, które znał Marek, a gdy był zły, to warczał. Chłopcy w dalszym ciągu tańczyli wokół taty, przytupując i wydając głośne wrzaski. Mama stała bez ruchu jak słup soli nad rumowiskiem w kuchni, a z tatowych wąsów wciąż padały krople deszczu. Wytrzyj wąsy, bo pobrudzisz podłogę, powiedziała w końcu mama i to było dowodem, że nareszcie wróciła do duchowej równowagi.